Witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj Sony TA-N77ES i zgadnijcie Państwo co? Oczywiście uszkodzony i oczywiście po próbach naprawy. Mniej lub bardziej skutecznych, ale z tego co wiem, co pamiętam, to chyba urządzenie nie jest naprawione i nie działa. Czyli weźmy sobie, zróbmy tak. Widzicie, nie jest do końca naprawiony. Zaraz sobie otworzymy, zobaczymy, co jest grane. Dobra, jak to wygląda? Końcówka ma wymienionych sporo kondensatorów. Tutaj mamy Nichicon KZ, tutaj mamy chyba to jest, no nie chcę Was skłamać po zdjęciu. PW, dobra, PW, trochę Feingoldów, czyli generalnie bardzo, bardzo fajne kondensatorki, wszystko jest ok. Półprzewodniki są oryginalne, aczkolwiek nic nam z tego, ponieważ w tym wypadku problem zapewne jest z prawym kanałem. Tutaj mamy tak, jeden rezystor spalony, drugi spalony, więc sporo, sporo tych elementów na pewno tutaj spalonych znajdziemy. Zaraz sobie zobaczę, jak stopień mocy, czy ona już kiedykolwiek jakieś naprawy główne przechodziła. Dobra, i tak to wygląda. Wszędzie mamy 860, czyli co? Czyli nie była wcześniej naprawiana. No tak, pastę mamy zmienioną. Wiecie, no ja teraz nie chcę się tutaj doszukiwać przyczyny tego uszkodzenia, ale jakaś próba naprawy była, tranzystory są odlutowane, tak więc musimy tu zaraz posprzątać. Dobra, i płytka stopnia napięciowego już z końcówki wyjechała. Mówię, kondensatory wymienione ok. Te kazety stąd wylecą, bo one nie mogą być tak umieszczone jak teraz. Jeśli chodzi o lutowanie, to w całości ona nie była nigdy lutowana. Można się tutaj przyczepić do pewnych aspektów tego lutowania. Czas powymieniać wszystkie uszkodzone elementy. Sporo uszkodzonych tranzystorów oczywiście. Dobra, i na razie to wygląda tak. Straty mamy następujące. 4 tranzystorki. Ja mam ten komfort, że nie muszę wymieniać kompletami, bo mam tych tranzystorów od groma, więc zawsze jakąś tam serię mogę sobie pasującą dobrać, więc 4 tranzystory wymienione. Teraz czas na rezystory. I taka mała ciekawostka.
R325 oraz R do pary tutaj jest 323. Na schemacie opisane jako 10-ohmowe rezystory. W rzeczywistości są tutaj wkładane zawsze setki. I ktoś, kto tą końcówkę naprawiał, wsadził rezystor ze schematu. Brązowy, czarny, brązowy oryginalny, natomiast dziesiątka brązowy, czarny, czarny, więc nawet gdyby tutaj innych uszkodzeń nie było, to z tymi rezystorami działać to nie będzie. Tak więc nie sugerujcie się zawsze schematami. A jak nie macie tego, że tak powiem, w głowie z doświadczenia, to po prostu mierzcie drugi sprawny kanał. Tak powoli przysuwamy się do brzegu. Lewy kanał tutaj uszkodzony nie był, ale ktoś po prostu już chyba z braku pomysłów zdecydował odlutować kompletnie wszystkie tranzystory, no a później, tak sądzę, naprawa została porzucona. Tak więc te będziemy sobie mogli wykorzystać do testów po naprawie, ale jeszcze przed zamontowaniem tych głównych tranzystorów. Kilka rezystorów jeszcze poszło do wymiany. Teraz mam do zmierzenia rezystory emiterowe. Dobra, i tak mam po jednej parze tranzystorów końcowych przylutowaną. Przy okazji, korzystając z tego, że mam zdemontowany blok główny kondensatorów, to wyczyścimy oczywiście lub wymienimy przekaźniki wyjść głośnikowych. Tu myślę, że w przeciągu najbliższych kilkunastu minut zaraz sobie zrobimy pierwsze uruchomienie tej końcówki. No dobra, i tak jak wspomniałem, przekaźniki wyczyszczone, blok już kondensatorów na swoim miejscu. Tak więc nie pozostaje nam nic innego jak uruchomić końcówkę. Chyba wszystkie, albo przynajmniej, a jeśli nie wszystkie, to po prostu nie pamiętam, żeby jakakolwiek końcówka kiedyś czy N80, czy N77 się nie uruchomiła. Jak wszystko pójdzie ok, no to sobie jeszcze kilka słów o naprawach powiemy za chwileczkę. Dobra, no to zaczynamy. Taką dobrą praktyką podczas napraw, podczas uruchamiania wzmacniaczy i końcówek mocy po naprawach jest ustawienie minimalnego prądu spoczynkowego. Ewentualnie druga opcja, podłączyć sobie już na starcie multimetry, tak abyśmy mieli jakiś podgląd na to, co się dzieje, ponieważ niekoniecznie musi to świadczyć dalej o awarii, o usterce, jeśli końcówka się nie uruchomi i żarówka nie zgaśnie, tylko po prostu o zbyt dużym poborze prądu. Tutaj mamy 4 potencjometry. Te bliżej środka to są potencjometry offsetu, natomiast tutaj to są potencjometry prądu spoczynkowego. No i włączmy końcówkę. Żarówka jest na 0. Widzicie? 209 mV spadku na jednym z mierników, czyli widzieliście, żarówka nie zgasła. Gigantyczny pobór prądu. Troszkę zmniejszę. 180. Coś jest chyba nie tak. 170. No, coś tutaj mamy nie tak. Tak więc, no zaraz będziemy sobie to diagnozowali. Dobra, chyba mam winowajcę. Tutaj jest uszkodzona jeszcze jedna dioda Zenera, która mi się gdzieś tam schowała. No i tak właśnie miałem mówić, bo plan był taki, że jak ta końcówka się uruchomi, to powiem kilka słów właśnie o naprawach tych końcówek i jakichkolwiek innych wzmacniaczy mocy, że to wcale nie jest trudne. A tu los tak chciał. Pierwsza próba uruchomienia zakończona niepowodzeniem. To może teraz powiem te kilka słów. Generalnie jak ktoś ma choć trochę pojęcia o elektronice, ma multimetr, ma jakiś tam podstawowy tester elementów, to naprawa takich urządzeń to wcale nie jest science fiction. To, co jest cholernie ważne, to dokładność i brak pośpiechu. Czyli sprawdzamy sobie element po elemencie. Oczywiście elementy, które są na pierwszy rzut oka uszkodzone, no to wiadomo, że nawet nie ma ich co sprawdzać, tylko można je od razu zdemontować i wyrzucić do kosza. Natomiast tych elementów, których powiedzmy, po których uszkodzeń nie widać, no to po prostu robimy pomiary. Bardzo, bardzo rzadko zdarza się tak, abyśmy uszkodzone mieli oba kanały. Więc skoro mamy jeden kanał sprawny, drugi może służyć jako punkt odniesienia. Układ, cały layout, czy to płyty głównej, czy jakiejś płytki pomocniczej, bardzo często jest lustrzanym odbiciem pomiędzy kanałami. Tak więc po prostu bierzemy sobie miernik, sprawdzamy jeden element, prawy kanał uszkodzony, lewy kanał sprawny, porównujemy pomiary. To samo ze wszelkimi innymi elementami.
To, co zawsze możemy podejrzewać, najczęściej tak wygląda scenariusz uszkodzeń, to uszkodzenia stopnia mocy postępują od stopnia prądowego mniej więcej do obszaru regulacji prądu spoczynkowego. Obszar wejściowy, stopień wejściowy, para różnicowa, zasilanie tej pary różnicowej, źródła prądowe. Tutaj bardzo, bardzo rzadko cokolwiek się dzieje, ale jeśli mamy spalone tranzystory mocy, to bardzo często uszkodzeniu ulegają i drivery, i jeszcze wcześniej oczywiście rezystory emiterowe, rezystory w bazach tranzystorów końcowych. Po prostu zgodnie z prawem Ohma ten prąd znajduje sobie najkrótszą drogę. Tak więc przy uszkodzeniu tranzystorów mocy, no gdzieś ten prąd musi znaleźć swoje ujście przez właśnie najsłabsze elementy typu rezystory, czy to emiterowe, czy rezystory w bazach pomiędzy tranzystorem sterującym a tranzystorem mocy. Jeśli uszkodzi nam się tranzystor zarówno NPN, jak i PNP, bo czasami jest tak, że zdąży się uszkodzić jeden tranzystor i zadziała bezpiecznik i więcej uszkodzeń nie będzie. Wtedy na przykład przetrwa rezystor pomiędzy bazami tranzystorów sterujących. No różne przypadki są, aczkolwiek, tak jak mówię, dokładność, wszystko sobie posprawdzać, dwa razy się upewnić. Później przychodzą już takie też aspekty składające się na tą dokładność, jak dokładne polutowanie płytki, dokładne sprawdzenie, czy gdzieś jakaś kulka cyny nam nie odprysnęła, umycie tej płytki dokładne, jeśli mamy bardzo małe przerwy między punktami lutowniczymi czy ścieżkami, to też to bardzo dokładnie sprawdzić jakimś cienkim śrubokręcikiem, przejechać, czy nie ma gdzieś zwarcia, bo niestety najczęściej jest tak, że jak chcemy sobie coś do takiej soldermaski przylutować, no to oczywiście się nie da. Ale jak pomiędzy takie ścieżki kapnie nam kulka cyny, to ona zazwyczaj <laughs> przewodzi. Bo normalnie jak chcemy coś polutować, to musimy to delikatnie zeskrobać, potraktować kwasem lutowniczym i wtedy możemy ładnie lutować. Co jeszcze? Błędy na schemacie. To jest norma w przypadku większości producentów sprzętu audio, dlatego mówię, jeden kanał jako źródło odniesienia. Tak mówię, N77 ma ten błąd w schemacie, N80 też ma ten błąd w schemacie. Wymieniając te rezystory 100-ohmowe na dziesiątki, katastrofa murowana. Tutaj mają być setki, więc tym się nie sugerować. I chyba ostatni taki najważniejszy punkt, bez którego sprzętu nie naprawimy, choćbyśmy nie wiadomo jaką wiedzę mieli, to elementy półprzewodnikowe, bo rezystory, no to wiadomo, tam nawet jak to będą Chińczyki, to rezystor swoją wartość spełni. Oczywiście od klasy rezystorów też zależy stabilność układu, to jaką klasę dokładności ten rezystor posiada. Ale jeśli nie mamy oryginalnych elementów z pewnego źródła, czy one będą z demontażu, czy one będą nowe, to bez tego żadnej naprawy nie wykonamy. Tak więc ja, chociaż tak patrzę, to może nie będę musiał demontować całej tej płyty, tylko sobie tutaj jakoś tą diodę odlutuję i wymienię. Dobra, i element wymieniony. Teraz musi być dobrze. Pospinałem sobie już na gotowo wszystkie przewody, mierniki podpięte. No to strzelamy. I jest sukces. Sprawdźmy. Diody się świecą. Jest regulacja biasu. Tutaj też jest regulacja biasu. Tylko nic nam się tutaj nie świeci. W sensie końcówka działa, stopień końcowy działa, ale nie działa nam tak jakby sterowanie tutaj, żadna logika. Powiem Wam, że nawet nie zwróciłem uwagi na to, że nic nam się tutaj nie świeci. Tak więc to nie koniec problemów. Ale tu jest ok wszystko. Będzie żyć. Dobra. Przypomniałem sobie, już kiedyś miałem taką końcówkę mocy, też 77. I był uszkodzony odczep transformatora, ten z niebieskimi przewodami. Mam nadzieję, że tutaj do czegoś takiego nie doszło. Zaraz sobie to wszystko zweryfikujemy. Dobra, no to sprawdźmy, jak to wygląda. Czy na mostku mamy napięcie? Nie mamy napięcia na mostku. Mamy jakieś 2,3 V. To jest D505, tak, to 40 V powinniśmy mieć na kondensatorze tym tutaj wymienionym. A mamy jakieś szczątkowe napięcie, chyba że mamy jakąś usterkę gdzieś tam w protektorze. Dobra, bo tak będę grzebał, to mnie gdzieś tam jeszcze prąd pierdzielnie, chociaż nie, tutaj nie mamy co pierdzielnąć. Tak więc, który to jeszcze raz przewód?
A on idzie tutaj. To idzie tu. Dobra, zaraz sobie to ogarnę. Dobra, nie mamy tego napięcia stałego, ale dobra wiadomość jest taka, że napięcie zmienne jest obecne. 31,5 V. Czyli transformator żyje, a pewnie uszkodzeniu uległ tutaj rezystor bezpiecznikowy, który się znajduje w tym miejscu. I robimy podejście numer 2. Jest, świeci. Świeci, tylko mamy spalone wszystkie żarówki. Chyba. Żaróweczki wymienione. Wszystkie 6 sztuk. I wszystko ładnie świeci. Teraz testy, pomiary. Jak wszystko będzie w porządku, to montujemy komplet tranzystorów docelowych. Dobra, i wszystkie tranzystory mocy zainstalowane. Teraz je tylko przylutować i kolejne uruchomienie z ustawieniami prądu spoczynkowego. Dobra, tranzystorki przylutowane, aczkolwiek jeszcze to wszystko wymaga tutaj wyczyszczenia, wymycia. I końcówkę uruchamiamy i będziemy jeszcze mierzyli po kolei spadki napięcia na każdym z rezystorów emiterowych jeszcze przed ustawieniami. Jakiś ten prąd spoczynkowy płynąć sobie przez te tranzystory będzie. Mnie interesuje, jaka jest różnica w poszczególnych gałęziach i nic więcej na chwilę obecną. Dobra, i tutaj mamy <clears throat> 15, 15,5, 16, 16,5, ostatni ma 18. Ale to i tak jest dość łagodny rozrzut. I drugi kanał zawiera się w przedziale między 34 a 36. Takie jest po prostu aktualne ustawienie. Zaraz to oczywiście ustawimy do wartości katalogowych. I dobra, żeby przyspieszyć proces rozgrzania, ustawienia tego prądu spoczynkowego, a przy okazji też przetestować działanie urządzenia, podłączyłem sobie sygnał. Niestety końcówka też wymaga pełnej renowacji. Tutaj nie wystarczy ją naprawić i zwrócić klientowi jako sprawną. Popatrzcie, a raczej posłuchajcie. Teraz działa, tak? Ale ruszam prawym kanałem.
Teraz praktycznie nie ma sygnału. To jest katastrofa. Lewy nieco lepiej. Tak więc nawet nie ma co tutaj słuchać. Trzeba ustawić prądy spoczynkowe, przetestować to urządzenie i zabrać się za front panel. No i tak, to jest bilans wymienionych elementów. Tych wymienionych elementów jest troszkę więcej niż tutaj ich widać. To są spalone rezystory emiterowe. Ja wstawiłem komplet nieco innych rezystorów w liczbie sztuk 12. Tutaj mamy wszystkie 6 par tranzystorów. Nie wiem, czy właścicielowi się przydadzą, czy nie, ale są i sprawne, i niesprawne. 6 żarówek, 12 rezystorów drobnych, 12 emiterowych, to powiedziałem. Dwie diody LED, dwie diody Zenera, 12 tranzystorów mocy, 4 tranzystory mniejszej mocy i 4 kondensatory, które tutaj nie pasowały do reszty. Tak więc taki jest bilans wymienionych elementów. Wyczyszczone przekaźniki i do zrobienia wszystkie przełączniki, ale to za chwilę. Po pierwsze elementy do czyszczenia pójdą potencjometry, które mam już zdemontowane, nigdy nie pryskane, chodzą z bardzo fajnym oporem. Tak więc jak wyczyścimy, to będą działać jak nowe. No i dobra, czyścimy, składamy i bierzemy się za kolejne elementy. Dobra, i końcówka po renowacji, po naprawie. Spis wymienionych elementów przedstawiłem wcześniej. Potencjometry, przełączniki zrobione, żarówki wymienione. Tak więc sprzęt będzie służył przez kolejne lata. Zawsze to powtarzam, zapewnić dobrą wentylację, czy to N77, czy N80. Dobra wentylacja to podstawa. No i serwis oczywiście, bo to zabija te końcówki niestety. Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.